Kiedy wszystkie indyki zabiłem, wtedy im wyskubałem kilka piór i sobie wsadziłem złoty wzór.
O, rymuje się nawet. No i co z tymi indykami?
I wtedy indyki zjadłem i tak do psej, do sejsiny.
Do co?
Czyli tam, gdzie spadają wszystkie kupy i siki.
Co ty wymyślasz, Zosiu? Co ty wymyślasz?
Nie, to nieładnie o kupach sikać, coś innego.
Jestem potem umarły indyki.
Nie, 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 nie rób tak.
Dotykaj.
Dobra, dobra, koniec tego filmowania.